W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić cały The Hunt Event i pokażę wam jeszcze coś sekretnego w Fiszu. I na Nessie wam się nie udało dobić 200 łapek, dlatego w tym odcinku musicie zostawić jedynie 150 łapek i rozdam wam właśnie taką skillę. Więc widzowie, jeżeli wbiliście do Fisza, jesteście w ogóle nowi, to podchodzicie sobie do The Hunt Quest i jak możecie zauważyć, jest to w ogóle event na Robloxie oczywiście i pokażę wam, jak zrobić to po prostu w Fiszu, więc po prostu musicie porozmawiać z tym The Hunt Questem tutaj ziomkiem na mostu, gdzie się po prostu respicie i po prostu cały czas no, z nim gadacie i oczywiście no dostajecie questa po prostu. I zobaczcie, musicie po prostu złowić 10 ryb i może założę jakąś słabszą wędkę dla osób, które no nie ogarniają tego za bardzo, więc po prostu klikacie shake, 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 shake i no shake, aż wam po prostu to wyłowi tą rybę. Jest to dosyć no upierdliwe i zobaczcie, jak przytrzymujecie myszkę, to idzie wam w prawo, jak nie przytrzymujecie myszki, to idzie wam w lewo, dlatego musicie tak po prostu cały czas klikać, aż wam po prostu, no wiecie, złowicie tą rybę i na tym to po prostu polega i musicie zrobić tak 10 razy. Jeżeli chodzi o dwa bait crate, widzowie, to jak możecie zauważyć, tutaj macie bait crate i po prostu musicie kupić dwa bait crate'y. Potrzebujecie na to 240 kasy, jeżeli nie macie kasy, możecie sobie wpisać jakieś kody, które są w tej grze, na przykład, no nie wiem, jakie są teraz kody, ale możecie spróbować wpisać takie kody jak RFG, o zobaczcie, 2,5 koła, no dobra, to wpiszcie sobie taki kod i kupujecie te dwa baity i po prostu wtedy wchodzicie w Open Backpack, wpisujecie te dwa no po prostu bait crate'y i klikacie na nie po prostu na ekran i zobaczcie, macie zrobionego questa. I ostatnia rzecz, widzowie, to jest Talk to the Easter Bunny on Sandstone Island. I okej, widzowie, tutaj będziecie potrzebować łódki, więc jeżeli nie macie łódki, to możecie poużywać kodów, które możecie sobie znaleźć na YouTubie od innych YouTuberów, którzy no po prostu o tym nagrali, ja też kiedyś chyba o tym nagrałem nawet, albo po prostu na internecie i wtedy możecie wpisać te kody i uzbierać na pierwszą wędkę i ogólnie pierwszą wędkę, pierwszą łódkę i ogólnie, żeby kupić łódkę, widzowie, to musicie mieć siódmy level, więc musicie chwilę pofarmić, pograć i wtedy jak to zrobicie, widzowie, to jedziecie do takiego miejsca jak Sandstone Island, więc po prostu jedziecie cały czas prosto, znaczy jedziecie tak w prawo, zobaczcie, tutaj jest Mousewood, czyli ten spawn po prostu, a tutaj jest Sandstone Island, to jest ta wyspa, którą chcecie znaleźć, na którą chcecie się dostać. I zobaczcie, będziecie oto w tym dokładnie miejscu. I zobaczcie, tutaj jest, widzowie, drabina, po której musicie wejść. Musicie wejść po tej drabinie. I teraz, widzowie, jak wejdziecie tutaj, to musicie iść troszeczkę dalej i zobaczcie, tutaj będziecie mieli napisane Easter Bunny i po prostu musicie z nim porozmawiać. I ogólnie będzie taka mini scena, także będzie to dosyć fajne i musicie z nim po prostu porozmawiać i tyle. I zobaczcie, widzowie, sami, jak wygląda ta mini scena. Całkiem ciekawie to wygląda i jakieś jajko się tu otwiera i okej, to jest to od The Hunta w Robloxie, jeżeli w ogóle to robicie. I dobra, dostaliście jedną rzecz od niego chyba prawdopodobnie, tak. Sandstone Present, widzowie. I teraz musicie się wrócić na spawna. I jeżeli, widzowie, chodzi o ten The Hunt Event, to jest dosłownie wszystko, jak mu dacie oczywiście ten prezent, to już macie to zrobione i to jest tyle po prostu w tym update'cie The Huntowym, że tak powiem. Jest to dosłownie tyle i nie ma tutaj nic więcej do zrobienia i dostajecie badge'a, więc po prostu macie to zrobione.
Ale dla tych, którzy grają jeszcze Fisha, mam coś ciekawego do przekazania. Ponieważ, widzowie, jak wiecie, dostaliśmy update wczoraj, w czwartek i dostaniemy kolejny update w sobotę jutro, jak to oglądacie oczywiście, w ten sam dzień, kiedy to nagrywam i wam to wrzucam. To, widzowie, mamy dwa update'y w jednym tygodniu i widzowie, jak możecie wiedzieć lub nie wiedzieć, to pod koniec miesiąca zawsze jest duży update Fishu. I wtedy, widzowie, zazwyczaj są po prostu największe update'y, są najlepsze i właśnie, widzowie, taki update dostaniemy pod koniec miesiąca. A ten update, który dostaniemy jutro, będzie, widzowie, taką zapowiedzią tego największego update'u w grze. I gdy wejdziecie na Fisha, to zobaczcie, że tutaj będzie ten update, który będzie no za dobre 2 tygodnie, widzowie, 29 marca i będzie to duży update. I zobaczcie sobie sami, że tutaj jest jakiś taki nubek, a tutaj jest jakaś duża ryba, jakiś taki squid, jakaś mega duża ryba i macie tutaj napisane The Great Dreamer shall return, the curse is spreading, więc jest to jakiś mocny update, w ogóle jest 1 200 000 osób zainteresowanych w tym update'cie, więc to jest naprawdę dosyć ciekawe. Ale gdy wejdziemy sobie na Twittera Fisha, to tutaj właśnie mamy wiadomość o tym The Huncie i potem mamy właśnie informację o tym update'cie, który będzie w sobotę i będzie to jakby update z okazji jakby świętego Patryka, po prostu święta tego, które jest obchodzone w Irlandii. I zobaczcie sobie sami, że będzie właśnie taki NPC, no więc sobie sami zobaczcie, widzowie, będzie taka ryba w ogóle, która będzie no pewnie dużo kasy dawała i no jakby jest jakby no jakby ikona tego jakby eventu w ogóle, tego święta to jest po prostu koniczyna, czyli szczęście jakby, wiecie, o co chodzi. I będzie właśnie taki mocny update, dlatego musimy poczekać oczywiście do soboty. No i oczywiście pamiętajcie, widzowie, żeby wbić na live'a tak o 12, 13 w sobotę, gdzie będę robił live'a z update'u i będę wrzucał filmy z update'u, także polecam, ja spadam.